W sklepie mamy trzy rodzaje rurek. Składane rurki to są rurki chromowane. One mają największą zawartość niklu. Dalej to są rurki chromoniklowe, polerowane. Wbrew pozorom te mają mniej niklu niż te chromowane. Natomiast te rurki, one są stalowe, pokryte farbą. Farba nie ma w ogóle niklu, także jeżeli ktoś jest uczulony na nikiel, to ta rurka jest najlepsza dla niego. Alergia na nikiel zazwyczaj jest alergią nabytą. Czasami możesz ćwiczyć rok, dwa i tak po pewnym czasie dopiero okazuje się, że ty jesteś uczulona na nikiel. I wtedy najlepszym rozwiązaniem jest kupić sobie rurkę malowaną. Szkoły powinny informować o tym, wiesz co, jeżeli ty na przykład wiesz o tym, że masz uczulenie na nikiel, na metale, no to się generalnie możesz zapytać. Natomiast jeżeli ty nigdy nie miałaś uczulenia, pojawia ci się po zajęciach, to moim zdaniem instruktorka powinna wiedzieć, skąd takie uczulenie się bierze. Często radzę, jeżeli ktoś chce wyposażyć sobie szkołę w rurki, to żeby sobie wziął przynajmniej jedną malowaną proszkowo dla klientów, którzy nie mogą ćwiczyć na innych powierzchniach.